Witamy ponownie na kanale. Często kobieta daje ci wskazówki, że pragnie z tobą intymności. Należy jednak pamiętać, że każda kobieta jest wyjątkowa i nie u każdej kobiety występują te same wskaźniki w tym samym czasie. Zanim przyjrzę się oznakom wskazującym, że kobieta chce nawiązać z tobą intymną relację, muszę podzielić się z tobą czymś niezwykle ważnym. Aby pozyskać kobietę w dzisiejszym świecie, musisz zrozumieć znaki, zarówno osobiście, jak i cyfrowo, które wskazują, że pociąga ją seksualnie. W tym filmie przyjrzymy się najczęstszym sygnałom, których używają kobiety, aby wyrazić swoje zainteresowanie. No to zaczynamy! Lajkujcie i subskrybujcie! Kiedy kobieta używa metafor seksualnych, zanim da ci wskazówkę, może bawić się tym pomysłem. Musisz jednak mieć pewność, by rozpoznać, kiedy kobieta, która wydaje się być tobą zainteresowana, używa aluzji seksualnych, aby wskazać, że jest tobą zainteresowana seksualnie. Jeśli zauważysz, że ma na sobie zmysłowe perfumy, uważaj na ten znak. Kobiety często używają perfum, ponieważ lubią ładnie pachnieć, a nie ciągle szukają romantycznego partnera. Jeśli po lepszym poznaniu cię zacznie się bardziej pielęgnować, może to sugerować, że stara się wzbudzić twoje zainteresowanie. Należy jednak pamiętać, że kontekst jest zawsze ważny. Kiedy kobieta chwali więcej niż zwykle, niektóre unikają bezpośredniego okazywania zainteresowania seksualnego ze względu na nieśmiałość lub strach przed odrzuceniem. Chociaż niektóre kobiety mogą unikać okazywania oczywistych uczuć, inne w końcu cię chwalą i robią wszystko, co w ich mocy, aby dać ci znać, że naprawdę cię lubią. Jeśli zidentyfikujesz jeden z tych znaków, miej odwagę podejść do niej, pocałować ją i zbliżyć się do intymnego związku. Jeśli nie może przestać cię dotykać i utrzymuje z tobą kontakt wzrokowy, oznacza to wyraźne zainteresowanie. Jeśli usiądzie obok ciebie i dotykając cię, przekroczy niewidzialną barierę, jest wyraźnie zainteresowana i być może pociąga ją seksualnie. Im bardziej komfortowo się czuje z tobą, tym większe jest prawdopodobieństwo, że podda się swoim nieświadomym pragnieniom. Nie ulegaj pokusie natychmiastowej reakcji na ich fizyczną intymność. Napięcie w intymności wzrośnie, jeśli ograniczysz swoje uczucia. Ostatnie wyjaśnienie w tym filmie.
Kiedy obcujesz z niesamowicie pięknymi kobietami, często, choć nie zawsze, powstrzymują się one od natychmiastowego wyrażenia swojego zainteresowania seksualnego twoją osobą. Robią to, bo nie chcą dać szansy mężczyźnie, który nie czuje się ich godny. Jest to jeden z powodów, dla których początkowo wydają się bardzo zdystansowani, czasem zimni i bezinteresowni. Jeśli mężczyzna nie czuje się jej godny i nie ma u niej szans, prawdopodobnie stanie się w związku czepliwy, potrzebujący, bardzo kontrolujący i nadopiekuńczy. Jednak wiele zależy od kobiety. Niektóre naprawdę atrakcyjne kobiety otwarcie i natychmiast wyrażają swoje zainteresowanie seksem, inne natomiast rezerwują je na pierwszą minutę lub dwie, aby mieć pewność, że mają bezpiecznego kochanka, a czasem nawet trochę dłużej. Musisz być uważny. Jeśli rozmawiasz z bardzo atrakcyjną kobietą, która nie daje jasno do zrozumienia, że podoba jej się seksualnie, ale ciągle z tobą rozmawia, potraktuj dłuższą rozmowę jako oznakę jej zainteresowania. Następnie zwiększ swoją atrakcyjność, tak aby zaczął nieświadomie okazywać ci swoje zainteresowanie seksualne. Następnie miejcie odwagę zainicjować pocałunek i zaangażować się w intymne doświadczenie, jednocześnie ciesząc się sobą, a wszystko się ułoży. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Do zobaczenia następnym razem.